Dzień dobry Polsko w niedzielny poranek, bardzo mglisty. Noc była bardzo mglista. Dojechaliśmy do województwa warmińsko-mazurskiego. Jesteśmy w miejscowości Bronisze. To już jest bardzo blisko granicy. Jak daleko stąd jest do granicy z Rosją? Kojarzysz?
Do ruskiej?
No? Ile tu może być kilometrów? 20?
20.
Jesteśmy 20 kilometrów od granicy z Federacją Rosyjską. Tutaj osoba, którą widzicie, to jest Jerzy. Jerzy ma lat 72, przestawiłem cyferki, 27 <laughs> chciałem powiedzieć. Jerzy ma 72 lata, a ja jestem ALEX, a wy oglądacie transmisję na żywo realizowaną przez Fundację ECPU Polska. Jerzy, wspomniałem, że masz 72 lata. Ja zazwyczaj w takich rozmowach staram się zachować minimum kultury i szacunku do swoich rozmówców. Nie zawsze mi to przychodzi z łatwością, ale z racji na dzielące nas niewiele ponad 20 lat różnicy, zapytam się formalnie, czy ja mogę do ciebie mówić per ty jako Jerzy Jurek?
Tak.
Czy życzysz sobie przez pan? Bo nie ukrywam, że pan to by mi przez gardło nie przeszło, więc wolałbym tak per ty. Czyli może być Jerzy, tak? Okej. Jureczku, w ten niedzielny poranek w tej pięknej miejscowości, jaką są Bronisze, spotkaliśmy się z tobą, żeby porozmawiać z tobą o tym, co wyrabiasz w internecie. Ale ustalmy fakty. Dysponujesz urządzeniem, które pozwala łączyć się z internetem, czyli smartfonem czy komputerem. Z jakiego urządzenia korzystasz?
To ja tam się na tym nie znam, to nie wiem, jakie urządzenie tam korzysta.
No ale piszesz bardzo dużo w internecie, więc, ale z czego piszesz?
No piszę.
Z komputera, z laptopa, z telefonu, z czego piszesz?
Z telefonu.
Z telefonu, czyli korzystasz ze smartfona. Słuchajcie, Jurek niewiarygodny ma 72 lata. Od jak dawna jesteś w internecie? Od jak dawna używasz telefonu z internetem?
A jakie 6 miesięcy?
6 miesięcy. A od kiedy piszesz z dziećmi?
A miesiąc.
Miesiąc. No tutaj mnie troszkę, Jurek, kłamiesz, bo ja mam...
To może i tak, może nie pamiętam, to nie.
Nie pamiętasz. Ja ci przypomnę, piszesz dużo, dużo więcej, ponieważ... A z iloma dziećmi piszesz, kojarzysz?
Słucham?
Z iloma dziećmi piszesz?
Chyba troje.
Chyba nie. Ale to mniejsza z tym, możesz nie pamiętać. Jerzy, powiem tobie tak. Zaobserwowaliśmy cię po raz pierwszy już kilka tygodni temu. W tak zwanych znajomych masz kilkadziesiąt dzieciaków. Co najmniej kilkadziesiąt, jak nie kilkaset, bo nie nadążyłem liczyć. Ale kilkadziesiąt co najmniej tych dzieci tam masz. Z wieloma z nich próbowaliśmy się skontaktować, żeby nawiązać kontakt z ich rodzicami, żeby ich poinformować, że mają ciebie, że tak powiem, znajomych i mogą z tobą rozmawiać, a to jest niewłaściwe. Ale okej, wspomniałeś, że ty masz trójkę, że kojarzysz troje takich dzieci.
Może i
I ile te dzieci mają lat? Pamiętasz?
12, 11.
Czyli jak ty masz 72 lata, a te dzieci mają lat 12, to ile was lat dzieli życia?
50.
60.
60.
60. 6 dekad. Jurek, 6 dekad was dzieli od siebie. Jerzy, ale okej. To, że tam gdzieś tam sobie te dzieci zaczepiasz, to jest jedno, bo to jeszcze nie jest złe. Chociaż nie powinieneś tego robić, ale okej.
Ale nie powinienem, ja wiem.
No nie powinieneś.
No i tak mi i już przysięgam na Pana Boga, że to już.
Pana Boga w to nie mieszajmy. Pana Boga w to nie mieszajmy, niech on tam sobie, dzisiaj jest niedziela, więc niech on tam się ludziom w kościołach objawia. Jego tutaj nie wołajmy, bo jak <clears throat> piznie za przeproszeniem, to wiesz, jak piorun w jabłonkę. Także nie, nie, nie. Dajmy mu spokój, bo się tutaj zdenerwuje, a nam się oberwie niestety rykoszetem. Ale powiedz mi proszę, o czym ty piszesz do tych dzieci?
A głupoty tam.
A co to są głupoty w głowie 72-letniego Jurka? Co jest głupotą?
Seks.
Seks. A to ty jeszcze możesz? Przepraszam, no takie niedyskretne pytanie, wiesz, ja w okolicach 50 czasami no przywołam tego Pana Boga, którego ty przywołałeś, że Panie Boże, zabrałeś chęci, zabierz siły. Znaczy zabrałeś siły, zabierz chęci, odwrotnie, <laughs> widzisz, popatrz, z wrażenia. A ty tak, bo faktycznie tak, piszesz o seksie i to bardzo aktywnie piszesz o tym seksie. To z czego to się bierze? Nie wiem, to mazurskie powietrze tutaj, czy od tej Federacji Rosyjskiej to powietrze?
Głupoty.
Z głupoty. Nie no, z głupoty to człowiek nie ma ochoty na seks. Nie no, Jerzy. Znaczy na seks z dziećmi to z głupoty, ale...
No i ja chory na prostatę i na tego tam.
Mhm.
Na...
No prawda jest taka, że tak. My tutaj mamy, tak jak wspomniałem, zaobserwowaliśmy ciebie, że korespondujesz z kilkudziesięcioma dziećmi. Przepraszam, będę się trochę być może mylił, ale cała noc jazdy za mną do ciebie. I nie ukrywam, że jestem ciutkę zmęczony, więc gdzieś tam może mi się język plątać. Ale postaram się, żeby to było płynne. I wśród tych dzieci akurat mamy tutaj zabezpieczony materiał na 12-letnią dziewczynkę jedną. Napisałeś do niej na początku coś takiego bardzo subtelnego. A powiedz, kiedy będziemy się całować? Będziemy nago, będziemy się kochać. Rozbierzemy się i będziemy się nago kochać i całować. Będę ciebie całował, twoje usteczka. Ale ja też bym leżał sobie z tobą i bym cię całował, bo masz słodkie usta. To ty czy nie ty? Pisałeś tak?
Tak.
Tak. Dobrze. Potem znowu jest o całowaniu, o tym całowaniu, o tym całowaniu, a potem mam już dużo, dużo na czerwono. I tak. A czy jakieś dziecko, z którym pisałeś, wysyłało ci swoje nagie zdjęcia? Skłoniłeś któreś z tych dzieci, z którym pisałeś, żeby wysłało tobie zwrotnie nagie zdjęcie?
Nie. Nie.
Na pewno?
A wiesz, dlaczego pytam? Bo wysyłasz zdjęcie dziewczynki, to o jakim wspomniałem, i piszesz w ten sposób. To jest Zuzia. Pisze ze mną. A wysłać ci, co ona mi wysłała? I w tym momencie wysyłasz zdjęcie intymne dziewczynki. Cipkę swoją wysłała. Takiego jej siusiaka. Takie to dziwne. No chciała pochwalić się, jaką ma cipkę. Pisała, że chce się ze mną spotkać, żebym jej siuraka włożył w tą cipkę. Siusiek do szczania. To, co mam w rozporku. Żebym ją bzykał, żebym ją ruchał. Chcę tego. Wsadzić mam jej swego siusiaka w cipkę i ją ruchać. To co? Wysłało ci jakieś dziecko? Udało ci się nakłonić jakieś dziecko do takiego zdjęcia, czy nie? Bo pisałeś, że tak i takie zdjęcie wysłałeś.
Może i tak.
Czyli co, udało ci się przekonać jakieś dziecko do wysłania, zrobienia sobie nagiego zdjęcia i wysłania?
Sama mi wysłała.
Chcesz mi powiedzieć, że dziewczynka małoletnia sama sobie, sama z siebie, z własnej inicjatywy...
Z Grajewa mi wysłała.
Mhm. Ta Zuzia jest z Grajewa, tak? Bo tu o Zuzi jakieś piszesz. Ja nie wiem, skąd ona jest, bo tak jak mówię, myśmy do wszystkich dzieci nie dotarli.
Chyba z Grajewa, nie wiem.
No okej. A czy ty wysyłałeś na przykład jakieś materiały pornograficzne? Co to jest porno, to wiesz, to chyba ci nie muszę mówić, nie?
Może i wysyłała.
No to ustalmy szczegóły, ja tobie przeczytam. Twoja rozmowa. <clears throat> Kiedyś musimy się poruchać. Nie wiesz, co to znaczy? Wysłać ci film, co to znaczy? I wysyłasz film porno, na szczęście z udziałem dorosłych. Na szczęście, bo to nie jest materiał o wiadomej treści. Natomiast na nieszczęście dziecko tego widzieć nie powinno. I piszesz dalej tak. No obejrzyj. Rucha ten facet tą dziewczynę, czyli uprawiają seks. No tak się mówi, ruchać albo seks. To może inaczej. On może na niej leżeć i ją ruchać, albo ona na nim. Jak się położy i jej wsadzi, będzie ją ruchał. No siuraka, siuśkę. To, co ma w rozporku. Widziałaś na tym filmie, co jej wsadził? A chciałabyś kiedyś ze mną spróbować? No bo jakbyś nie chciała, to kiedy możemy... Bo jakbyś chciała, to kiedy możemy spróbować? Musimy się spotkać i gdzieś wynaleźć miejsce, żeby nas nikt nie widział, to też byś spróbowała. Pierwszy raz trochę boli, ale za drugim razem już nie boli. Potem by ci się chciało ciągle to robić. Pisałeś tak?
Tak.
Pamiętasz? Mhm. A czy udało ci się nakłonić jakieś dziecko, które miałoby do ciebie przyjechać w tych rozmowach?
Nie. Ja tam nie chciał, żeby tu do mnie nikt przyjeżdżał. Ja tam i tam nigdzie bym nie pojechał. Pisać to pisałem, ale nigdzie bym nie pojechał.
Tak, Jurku, kolejny cytat z twojej rozmowy. Pisze do mnie taka jedna i chce na wakacje przyjechać i się ze mną ruchać. 13 lat będzie miała w kwietniu. A ja 21 maja mam urodziny, mam 72 lata.
Faktycznie jakaś trzynastolatka chciała się tutaj pojawić?
Tak pisałem.
Skusiłeś jakąś trzynastolatkę, tak?
Nie, tak pisałem.
A czyli taki fantasta jesteś troszeczkę.
No.
Taki bajkopisarz.
Bajkopisarz.
Tylko że to są bardzo brzydkie bajki dla dorosłych.
Brzydkie, brzydkie.
Brzydkie, Jurek, o Jezu, jaki brzydki. Dlatego mówiłem, nie mieszajmy w to Pana Boga, a żeś go wołał. Bo mówię, będzie strasznie. Ale to jeszcze nic, posłuchaj dalej. Ja tu mam tak na czerwono przy tobie wydrukowane rzeczy, dawno już tak na czerwono nie miałem. Zobacz, żeby nie było, że kłamie, patrz ile na czerwono jest.
Nie, nie.
Bo to są te takie, wiesz, the best of Jerzy z Broniszy. Chciałbym się z tobą kochać, całować i uprawiać seks. Dziewczynka ci mówi, że ma tylko 12 lat i ona nie wie, o co chodzi.
Tak. Tak.
Tak ci opisała. A ty wtedy tak. Tylko od ciebie zależy, czy będziemy się ruchać, czyli uprawiać seks. Pierwszy raz zamkniesz oczy. Jak skończymy ruchanie, to otworzysz. No, żebyś się nie wstydziła. Jak raz spróbujesz, to potem będziesz chciała się często ruchać, bo ci tego już się będzie chciało. Ale niech to będzie nasza tajemnica. Nic nikomu nie mów.
Tak, tak.
Wiemy i sobie, i tylko ty, i ja.
Tak, tak.
Napisz na mój numer telefonu, tu nie będzie nikt wiedział, że to jestem ja, jakby ktoś to zobaczył.
Tak, tak.
Zgadza się?
Tak, tak.
Czyli namawiałeś dziecko do czynności.
Tak, tak, tak.
To jeszcze jeden cytat. Sprzątam, ale myślę o tobie. No chciałbym się z tobą ruchać, bo cię kocham. Tak serio, żebyś blisko mieszkała, to codziennie bym cię ruchał.
No i takie głupoty napisałem.
No tak pisałeś. A do Grajewa daleko stąd jest?
100 kilometrów.
No to całe szczęście, że ta dziewczynka, którą zmanipulowałeś, że takiej odległości nie pokona i ty też. Żebyś tylko mi dała. No bo jakbyś ze dwa razy się poruchała, to potem by ci się chciało często ruchać. Tak to jest, dopóki się nie zaczniesz ruchać. A chciałabyś spróbować ze mną się poruchać? No jakbyśmy się spotkali, to dałabyś się poruchać. Wszyscy tak robią. No i teraz, wiesz co, wątek, który teraz poruszyłeś, mnie delikatnie zszokował, bo no pytać dziecko o takie rzeczy, no ale zacytuję tobie. Jerzy, <clears throat> a twoja mama nie robi tego, a ma faceta? No pytam się, czy twoja mama ma jakiegoś chłopa? Pewnie ma, tylko nie chce, żebyś wiedziała. Na pewno ma, spotyka się i się ruchają, bo tego potrzebuje kobieta. Ale tobie nie powie. Znam kobiety i dziewczyny. Wiem, co potrafią robić. Aż głowa mała. A różne rzeczy. Ruchać się, robić lody, minetę i inne rzeczy. Dziecko ci mówi, że piszesz jakieś głupoty. Nie, nie, to żadne głupoty. Mam film, jak dziewczynka chłopakowi robi loda. Siuraka bierze do buzi i ciągnie jak smoczek. Tak, co niemowlaki ciągną. Jak znajdę ten film, to ci wyślę.
No i faktycznie wysłałeś. Dobra, Jurek, nagadałem się, teraz ty. Co mi powiesz?
Ja bardzo przepraszam, to już więcej w życiu mi się nie powtórzy. Jestem chory, wszystkie choroby mam i takie.
Jurek, chorobami to my nie tłumaczymy. Umiałeś sobie kupić telefon, umiałeś sobie włączyć internet, założyć sobie konto w serwisie społecznościowym, umiesz wyszukać co najmniej kilkadziesiąt dzieciaków, co najmniej mieć je w znajomych i z nimi korespondować. Więc to nie jest tak do końca, że ty jesteś chory. To takie wygodne tłumaczenie. Jeszcze dodaj do kompletu to, co brakuje w tej historii, że byłeś pijany. Byłeś pijany, czy byłeś trzeźwy?
A nie wiem.
A nie wiesz, pewnie byłeś. Ja w ciemno strzelam, że...
Tego. Ja przepraszam bardzo.
Wyobraź sobie, że teraz masz możliwość powiedzenia, że na przykład to nagranie widzą rodzice tej dwunastolatki. Co byś im teraz powiedział? Spójrz tutaj prosto w kamerę. Jurek, taka twoja chwila prawdy. Tutaj w ten obiektyw spójrz. I co byś powiedział rodzicom tej dwunastolatki, ale też tych wszystkich innych dzieci, które masz znajomych?
Dla wszystkich rodziców przepraszam, do kogo pisałem, że więcej to mi się nikt nie powtórzy, taka żadna głupota i bardzo przepraszam wszystkich rodziców i wszystkie dzieci.
No i myślisz, że ja mam tak uwierzyć w tą twoją... Że taka szczera jest, szczery żal za grzechy?
Szczery.
A to nie ma co płakać.
Przepraszam.
Jurek, to nie ma co płakać. Ja myślę, że te dzieci niektóre płaczą, jak widziały.
Ja wiem, na pewno.
Widziały te twoje nagie zdjęcia, bo przecież też wysłałeś. Nie wiem, czy to były, no chyba twoje. Zakładam, że to było twoje zdjęcie.
I bardzo przepraszam wszystkich rodziców i wszystkie dzieci przepraszam.
Chłopie, na co ci to było? Miałeś kiedyś do czynienia z prawem? Byłeś kiedyś za coś karany?
Przepraszam wszystkie dzieci, przepraszam.
Ale Jurku, to nie ma co płakać. Jerzy, posłuchaj mnie teraz. Spójrz proszę na mnie. Jurek, Jurek, tutaj jestem.
No.
Tu są moje oczy. Spójrz proszę na mnie.
No.
W związku z tym, że zachodzi uzasadnione podejrzenie, chociaż ono nawet nie jest uzasadnione, ono jest pewne. W związku z tym, że jesteśmy pewni, że popełniłeś przestępstwo z artykułu 200 kodeksu karnego, zostajesz w tym momencie zatrzymany. A czynności tej dokonają funkcjonariusze Wydziału Kryminalnego Komendy Powiatowej Policji w Gołdapi. Zostajesz oddany do ich dyspozycji.
Policja. Na zasadzie artykułu 244 jest pan zatrzymany.
Zaraz drzwi zamknę, drzwi zamknę w mieszkaniu.
Dobrze, zamkniemy. Proszę się odwrócić.
Proszę.
Idziemy teraz do pana do mieszkania. Przeprowadzimy klimat.